Jest niedziela wyborcza, osiemnastego maja. Przyjechaliśmy w deszczowy dzień z Emilem na pole. Będziemy tutaj poszukiwać pole. Emil już tam na nim chodzi. Zobaczcie, już ma pierwszy sygnał. Ja też miałem sygnał, ale żelazo. Co tam? Nic ciekawego. Pochodzimy, zobaczymy, jakie będą sygnały. Pierwszy sygnał wykopę, to będzie raczej żelazo, ale tak przy was chcę kopnąć pierwszy sygnał, żeby było na sam początek. Obniżę tylko troszkę kamerkę, żebyście widzieli. Zobaczymy. Sygnał jest w bryłce. Nie. Jest tutaj. Ale powiem wam coś takiego dziwnego. Ale to będzie jakaś podkładka, bo widzę otworek. Jakieś takie coś dziwnego. To nie będzie podkładka, bo nie ma dziurki z drugiej strony. Jest taki fancik, będę się później zastanawiał, co to jest. Emil tam kopie. Zobaczymy, co wykopie. Jak widzicie, jeszcze nie wykopał. Oprócz żelaznych sygnałów dzisiaj będę kopał tu wszystko. Żelazny sygnał. Dlatego, że jest miękka ziemia, to powiem wam, kopnę. Tak na szybko. Jeszcze jest w dołku. Dobra, sprawdzimy go. Już tutaj.
Dobra, jest tutaj. Jeszcze jest tutaj. I zobaczcie, taki kawałek chyba gwoździa metalowego. Zwykły metal. Także śmieć. Dobra, jak coś będzie ciekawego, to się włączę. Na razie mamy kawał do przeszukania, a deszcz pada niestety. Jest pierwszy ciekawy sygnał. Zobaczcie, a tutaj gdzieś miałem przed sekundką drugi. Wykopiemy ten sygnał. Zobaczymy, co tutaj wyszedł, ale już jest nieciekawy niestety. No i zobaczcie, pognieciona puszka, po, połamana, po, aluminiowa, więc sygnał z ładnego stał się już brzydki. Tak jak mówiłem po, po wykopaniu. No nic, szukamy dalej. Kolejny ciekawy sygnał. Skaczący lekko, ale pięćdziesiąt osiem. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Czy to będzie jeden sygnał, czy dwa. No mam wrażenie, jakby to były dwa sygnały. Ten jest głębiej. Widzicie, tu jest jeden polmos. I dlatego one tak dziwnie dawały. Bo tu jest głębiej drugi sygnał.
Już go próbuję wykopać. Co to będzie? No i ten jest żelaźniany. Niestety. Dwa takie sygnały zmieszały się i dawały sygnał pięćdziesiąt osiem. No niestety tak się zdarza, dlatego był skaczący. Tu już więcej nic nie ma. Zasypujemy. Szukamy dalej. Tym razem sygnał siedemdziesiąt dwa dwadzieścia sześć skaczący dziwnie bardzo. Znowu albo są dwa sygnały, albo jakiś dziwny element. Dlatego trzeba sprawdzić. No i zobaczcie. Taki drucik, taki kształt aluminiowy i tak zniekształcał sygnał. Więcej sygnałów nie ma. Szukamy dalej. Kolejny ładny sygnał. Kolorowy. Zobaczymy tym razem, co tu wyjdzie. Bo na razie z kolorowych sygnałów to folijki, kapsle i takie rzeczy. Po jednej sztuce wam tego nagrałem, reszty nie. Mam nadzieję, że tym bardziej będzie to coś innego. Tym razem, tym bardziej. To głębszy sygnał? Gdzie on mi uciekł? No jest tutaj ewidentnie. Kopnę głębiej. Tu jest głębiej. Jeszcze głębiej. Muszę wstać, żeby go kopnąć.
Wykopany. Co to jest teraz? No i zobaczcie. Taki drucior. Taki piękny sygnał dawał. Ale tu jest drugi sygnał. I tu też kawałek żelaza, więc kilka sygnałów się nałożyło. Dlatego zmieniło tak sygnał. Więcej nic nie widzę, ale jeszcze sprawdzę wykrywaczem i za chwilę spotkamy się z Emilem. Tu jest jeszcze jeden sygnał. Właśnie dlatego mnie tak dziwiło, że dwa takie sygnały nie... Takie dwie rzeczy nie mogę dać takiego sygnału. Zobaczymy, co tu wyjdzie. No patrzcie. Coś małego tu jest. Teraz go nie mogę namierzyć. Tu coś jest. Kolejny gwóźdź. Trzy sygnały w jednym miejscu. No jak się ma taką nakładkę, to niestety. A co to za kawałek kamyka? Przypominał z boku jakby kształtem grot, ale to nie jest nic takiego. Kolejny sygnał. Skaczący, ale kolorowy. Dlatego go kopnę. Znowu może być kilka sygnałów. Wykopany osiemdziesiąt. Co to będzie? Emil już jest coraz bliżej mnie.
I zobaczcie, taka blaszka. No masakra. Patrzę, czy nie ma innego sygnału, ale nie ma. I idę do Emila, bo już jesteśmy blisko. Kolejny sygnał. Jest tu tych sygnałów sporo, ale większość żelaznych. Teraz znowu ten był kolorowy, już jest żelazny. Zaraz sprawdzimy, co tutaj będzie. Emil już tu do mnie podchodzi. Zaraz pokażę, co znalazł. Masz coś ciekawego? Niestety nic ciekawego. Gdzie jest tutaj ten sygnał?
I zobaczcie, wkręt. I to widać, że nowy. Emil ma same pięciogroszówki, mówi nic ciekawszego, więc na razie nie będziemy oglądać. Przyjechał w odwiedziny Łukasz, a ja tutaj mam ładny sygnał. Już trochę ładny sygnał się popsuł. Już będą dwa sygnały. Niestety. Tu jest gdzieś pierwszy. I jest łuska. Ale gdzieś mi się wydawało, że będzie jeszcze jeden sygnał. Nie wiem, czy ten kawałeczek od łuski, co tutaj się łamał, czy to nie będzie to. No nic, później sprawdzimy, co to za łuseczka. Na razie spakujemy i szukamy dalej. Wietrzysko straszne, deszczyk co jakiś czas pada, także pogoda zmienna. Jak widzicie, tak wygląda niebo, ale trzeba szukać. Jak widzicie, jest kolejny sygnał. Tak jak myślałem, że tu były dwa. Zobaczymy, co teraz wyjdzie. Czy to faktycznie będzie ten kawałeczek brakujący? Nie, tym razem coś innego. I to wygląda na ołów, na pocisk. Piękny sygnał, zobaczcie. sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery. Zobaczymy, co tu będzie.
Sprawdzam, czy się nagrywa, ale się nagrywa. Sygnał jest gdzieś tutaj. Mam go chyba w ręce. I co to będzie? Jest on tutaj. I co to będzie? Folia aluminiowa. No po prostu masakra. Kolejny sygnał. Pokazuje jak kolorowy. Ale już nie mówię, że to są kolorowe sygnały, bo niestety wychodzą później dziwne rzeczy. No i co? I znowu jakaś folia. No oczywiście. Taka folia aluminiowa. Ale zastanawiało mnie, co to jest. <coughs> Zobaczcie. Takie coś, tak jakby to był jakiś przęślik? Nowocześniejszy? No nie wiem. Z taką dziurką tu po środku. Dobra, weźmiemy go i sprawdzimy. Także na razie same śmieci. Dobrze, że Emil chociaż coś znalazł. To będzie można wam coś pokazać. I wiatrzysko się teraz zerwało straszne. Ale cóż, szukamy dalej. Obejrzymy fanty Emila. Co on tu znalazł, bo mówi, że ma monety. Medalik z dnia wczorajszego.
To jest coś ciekawego.
I monetki.
Jedna druga grosza, a reszta to.
pięć groszy. pięć, dwa grosze międzywojnie. Co tutaj jest?
Jedna druga grosza.
Jedna druga grosza polskiego.
Star, starsza. Międzywojenne, jedna, jeden grosz.
To jest, to jest jeden grosz, ale co to jest?
No, też pewnie pięć groszy. P R L. Bo tu wychodzi miedź spod tego czerwonego.
To jest, tak, to jest pięć groszy P R L-owskie, czterdziesty dziewiąty.
czterdzieści dziewięć.
Po krótkiej przerwie wróciliśmy, bo rozładował się detektor Emilowi. Z takiego dołeczka, zobaczcie, wyszła monetka. Pierwsza moja monetka w dniu dzisiejszym. Ale czuję, że będzie w ogóle nieczytelna, bo jest tak wytarta, że masakra. Nawet nie będzie wiadomo, co to jest.
Ale jest pierwsza monetka. Także dobry znak. Kolejny sygnał. Zobaczcie, tu była ta pierwsza monetka. Teraz mam tu sygnał. Już sprawdzamy. Teraz pięknie słoneczko wyszło po deszczyku. Patrzę, czy jest tęcza, ale nigdzie nie widzę. Tu jest. Co to będzie? No i mam kapsel. Niestety liczyłem, że to będzie monetka. Kolejny sygnał. Już go tu wykopałem. Zobaczmy, co to będzie. Jest bryłce. I go nadal nie widzę. Tu coś jest. Myślałem, że monetka, ale nie. I kawałek folijki aluminiowej. No niestety. Kolejny fancik wykopany tu z tego dołka. I zobaczcie, kawałek albo łyżki, albo widelca. Albo łyżeczki małej, bo nie wiem. Ale chyba to jest aluminiowe, bo lekkie. Kolejny sygnał. siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem. Teraz już trochę się zmienił. Zobaczymy, co to jest. I kolejna jakaś tubka, folia, folia aluminiowa. Kolejny sygnał pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem.
Teraz już się zmienił. Zobaczymy, co to jest. Był. Tutaj był. Zobaczymy. No i patrzcie. Czy to? Tak. Taki jakiś mały stopek. Czy to wszystko? Zaraz zobaczymy, czy nie jest jakiś sygnał głębiej. Jest żelaźniany sygnał, także go już nie kopiemy.
Niestety wyłączył mi się, wyłączyła mi się kamera, a już wam namierzyłem kolejny sygnał. I tutaj mamy muniaczka. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jest to dziesięć groszy, czterdziesty dziewiąty rok.